Witajcie. Wieki nie byłem w Marino. Czasami tutaj jeszcze robiłem zakupy w Tesco, jak jechałem naokoło, ale Tesco już zlikwidowane. Zaraz zobaczymy, co jest na jego miejscu. No, sklepiki typu szwarcmydło i powidło, jakiś Teddy. Kawałek dalej mamy Action. Właściwie niewiele różniące się asortymentem pomiędzy sobą. Co tam mamy na końcu? Na końcu mamy, wygląda w jakiś ciuchland. Ale najciekawszy jest DEALZ. DEALZ bardzo mnie wciągnął, bo wygląda, że jest bardzo dużo artykułów, które przypominają mi dzieciństwo. Także dużo produktów z rynku amerykańskiego, brytyjskiego, których normalnie za bardzo nie znajdziemy, chyba że na tych stoiskach, gdzie są produkty typu Kuchnie Świata. Z tym, że w Kuchni Świata to ceny są też stosowne. A tutaj wiele produktów bardzo promocyjne. Na przykład zrobimy tak zwany haul zakupowy. Pokażę po prostu, co nabyłem. Op. Po kolei, bo mam kilka fajnych niespodzianek. Na przykład mamy takie czekolady Terry's z olejkiem eterycznym, tak? With real orange oil. Z prawdziwym olejem pomarańczowym, czyli chodzi o ten skórki. I one kosztowały, gdzie mam rachunek? Doritos, bruschetta, Sapi, bruschetta, Terry's, biała czekolada, 8 zł za sztukę. Na Allegro kiedyś kupowałem na święta, kosztowały dużo drożej. Mamy Kellogg's, to jest taka taśma zrobiona z soku owocowego. Także wygląda na straszne sztuczydło. Zobaczmy na składniki. Pektyny, żelujące koncentrat soku z bzu, regulator kwasowości, cytrynian sodowy. No, wygląda, że w miarę ok. Nie ma chyba glutaminianu, chociaż jest olej palmowy, jest koncentrat syrop glukozowy. No nie uniknie się teraz. Ale to jest coś, co normalnie nie znajdziemy za bardzo nigdzie. Jest ginger ale, czyli no, niektórzy piszą piwo imbirowe, no ale to jest taki bardziej napój imbirowy. I u nas generalnie króluje Schweppes, a Canada Dry jest dużo lepszy. Kupiłem coś, co myślałem, że to jest Vicks VapoRub. Nie jest to Vicks, ale produkt właściwie taki sam, też VapoRub, czyli taka maść, jak ona się nazywa po polsku, maść do wcierania w klatkę.
I całe 5 zł. No generalnie jak mamy gdzieś tam zapchane drogi oddechowe, wcieramy sobie i bardzo pomaga w oddychaniu. Coś, obok czego nie jestem w stanie przejść obojętnie, to te lody do zamrażania, czyli takie straszne sztuczydło, sam cukier, ulepek, ale nie idzie się powstrzymać i też bardzo mnie zawsze intrygują różne ciekawe pojemniki różnych produktów. I na przykład Doritosy, trochę jak Pringlesy, ale w trójkątnych pudełkach. Pierwszy raz widziałem, musiałem mieć. Musiałem mieć, to było po amerykańsku Head to Heaven, a po polsku, no musiałem kupić. I widzieliście kiedyś taką tubę chipsów. No. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o haul zakupowy. Także bardzo polecam, jakby ktoś chciał doświadczyć Ameryki. DEALZ, ulica, a nie, tu jest Dąbrowskiego, Poznań, ulica Paprotna 7, Marino, Wrocław. I na razie to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. I ten piękny odgłos. Na zdrowie.